Lodówka GRUNDIG GQN21225GB to pełna satysfakcja na najwyższym poziomie. Dzięki technologii ionfresch wytwarzane są cząstki zwane jonami, neutralizują wolnoustroje, które wywołują nieprzyjemny zapach. Jony zapewniają czyste i świeże powietrze wewnątrz lodówki. Zastosowana technologia duo-cooling w chłodziarko-zamrażarce daje możliwość precyzyjnego określenia temperatury i kontrolowania jej przy pomocy dwóch niezależnych obiegów chłodniczych. Technologia Duo-Cooling No Frost gwarantuje, że Twoja żywność pozostanie dłużej świeża zarówno w lodówce, jak i zamrażarce. Szuflada z technologią FullFresh Plus została stworzona w celu skutecznej ochrony świeżości Twoich warzyw i owoców. Stała temperatura i wysoka wilgotność w szufladzie są zachowane dzięki chłodnemu powietrzu dostarczanemu przez niewielkie otwory wentylacyjne. Lodówka wyposażona jest w specjalny fotokatalityczny filtr węglowy, który eliminuje bakterie i zapewnia stały, wysoki poziom higieny Twojej lodówki. Zapobiega gromadzeniu się nieprzyjemnych zapachów. Dzięki listwom LED, które znajdują się na ściankach bocznych, doskonale dojrzysz każdy produkt. Oświetlenie LED daje bardziej naturalne światło oraz pobiera mniejszą ilość energii elektrycznej. Czarny kolor nadaje lodówce GRUNDIG GQN21225GB innowacyjny wygląd, który dopasuje się do każdego wnętrza.